No, zioło.
No. I zamieniłabym, ale piwo dla mnie nie istnieje. Stawiam sobie, kurwa, wiadro na stół i reszta mnie nie interesuje. Biorę sobie, kurwa.
W żyłę walisz, ja?
Nie. Aha, tak, może ja mówię o zióle albo o haszysz. I to jest zajebiste. To mi bardzo dużo pomogło, bo ja kiedyś byłam...
Narkotyki ci pomogły?
Ale słuchaj, słuchaj. Piłam gorzej niż tu piję. Waliłam w ryj jak chuj. Ale pokazali się tacy znajomi. Przyszedł do mnie Łukasz Matczak, zajebisty chłopak. I zaczęliśmy jarać razem. No, oni mi piwo zawsze kupowali. Ja to piwo to sobie już możecie wypić. Ja tak zajarałam jedno wiadro. No już nic więcej nie potrzebuję. A ja ogarniałam całą budę, wszystko. Ja w ogóle nie piłem.